Przez większość mojego 34-letniego życia starałem się nie myśleć o tych wszystkich sytuacjach. Nie rozumiałem ich ani nie chciałem o nich rozmawiać. Minąłbym ją, gdyby nie jej oczy. Głos rozsądku podpowiadał mi, żebym się nie zatrzymywał, ale jednocześnie jakaś inna siła kazała mi podejść do tej kobiety i zapytać, czy wszystko w porządku.
Co tu mówić? W nocy obudziłam się, bo ktoś był w pokoju. Widziałam cień w kształcie postaci, poruszał się w moim kierunku. Dostałam anonimową kopertę z tajemniczą wiadomością, a teraz, gdy szłam do ciebie, coś niewidzialnego zaatakowało mnie w parku. To, co się przydarzyło w nocy, jakoś mogę jeszcze wytłumaczyć. Śniło mi się, nie do końca się obudziłam, cokolwiek, ale to w parku. Było realne. Unieruchomili mnie. Nie mogłam się odezwać ani ruszyć. Do tej pory bolą mnie nadgarstki. Dobrze, że jakiś mężczyzna akurat przechodził i mi pomógł.
Musieli mnie śledzić i choć mój dzień nie przebiegał według stałego rytmu, udało im się wyłapać ten krótki moment nieuwagi. Do banku chodziłem o różnych porach, jadałem w różnych restauracjach. Czasem w ogóle nie wychodziłem z biura. A jednak wiadomość naprawdę mnie zaskoczyła. Wiedziałem, że mapa jest najściślej strzeżonym sekretem miasta mocy, a ja miałem powierzyć ją komuś obcemu. Poprosiłbym o potwierdzenie tych instrukcji, gdyby nie pieczęć Kira. Była ona niepodważalnym symbolem zaufania.
Siedziałam nad materiałami dotyczącymi zaginięć zgłoszonych w ostatnich tygodniach. Naczelnik podrzucił mi je rano ze słowami: zrób z tym coś. No jasne, ja, porucznik Iris, policjantka od spraw beznadziejnych, zawsze dostawałam te wymagające już na pierwszy rzut oka. Przeglądałam kolejne akta w poszukiwaniu punktów zaczepienia, wspólnych elementów, protokoły przesłuchania świadków, protokoły oględzin. W końcu, kiedy stworzyłam już w głowie wstępny obraz,
Na stołkach siedziało kilku mężczyzn. Głośni i rozbawieni nadawali się idealnie. Odczekałem moment, po czym powoli z mojego ciała uwolniła się niewidzialna, przypominająca mackę ośmiornicy, ciemna wiązka energii. Podłączenie nie trwało długo. Dawcy ledwo zorientowali się, że coś jest nie tak. Lekki ból i zawrót głowy wytłumaczyli sobie wypitym alkoholem. Żaden z nich również nie zauważył, że na chwilę zostali wyjęci z kontekstu.